Zróbmy sobie taki przez moment eksperyment. Taki eksperyment na naszej wyobraźni. Jest rok 2016, nie ma zmiany rządów. Czego by wtedy najprawdopodobniej nie było. Jakby rzeczywistość wtedy wyglądała, szanowni państwo? Ja może przypomnę państwu tutaj, ale wszystkim naszym drogim seniorom. Nie byłoby 13 i 14 emerytury. Pamiętacie, jak wyglądały waloryzacje? Przypominam sobie, że były nawet kilkuzłotowe, małe, bardzo niewielkie waloryzacje. Ale nie byłoby też emerytury bez podatku do 2,5 tysiąca złotych, bo to my wprowadziliśmy 30 tysięcy złotych kwotę wolną od podatku. Nie byłoby dodatków na osłonowych, nie byłoby dodatku ciepłowniczego, który właśnie przyjęliśmy jako rząd, bo partia liberalna, czyli Platforma Obywatelska, PSL, zostawiają ludzi samych sobie. Przypomnijcie sobie tamte czasy. Niektórzy tutaj z Państwa mówią, że doskonale je pamiętacie. Nie byłoby tych wszystkich programów, które dzisiaj służą seniorom. Nie byłoby leków 75+. Tutaj jeszcze nie wszyscy z Państwa mogą, bo jesteście Państwo młodzi, duchem i metryką. Niektórzy z Państwa jeszcze nie muszą z tego korzystać. Ale ci z Państwa, którzy muszą, wiedzą, że jest to kolejny rodzaj wsparcia. Te właśnie leki 75+. Nie byłoby różnego rodzaju waloryzacji, które prowadzimy w cyklach rocznych, ale także nie byłoby tego wsparcia, którym dzisiaj tutaj się cieszymy. Tak szeroko zakrojonego programu Senior Plus, czyli budowa infrastruktury dla was, dla państwa, żeby były warsztaty różnego rodzaju. Macie warsztaty tutaj też państwa? Oczywiście. A więc to jest, szanowni państwo, ta różnica. I seniorzy, emeryci, nasze babcie, nasi dziadkowie, nasze mamy, nasi ojcowie mają bardzo dobrą pamięć. A ja chciałbym tylko odświeżyć troszeczkę tą pamięć i poruszyć wyobraźnię, żeby każdy senior pomyślał sobie, jakby ta nasza Rzeczpospolita, jakby nasze życie seniora na emeryturze wyglądało, gdyby trzeba było pracować do 67 roku życia, kobiety, mężczyźni. To była, szanowni państwo, ich oferta dla seniorów. Pracować jak najdłużej, jak najdłużej pobierać składki, a jak najkrócej płacić emerytury. To była ta niestety filozofia naszych poprzedników. My od niej całkowicie odeszliśmy i nawet jeżeli te moje słowa tak w sposób jednoznaczny przypominają tamto, co było. Ja wiem, że wy pamiętacie, ale może w Polsce są tacy, którzy nie pamiętają tego. To chciałem przypomnieć, żeby było widać tą różnicę między tym, jak my się staramy, bo na pewno jest ciężko cały czas dzisiaj, zdaję sobie sprawę z tego, ale wyobraźmy sobie, jakby było w tym państwie liberalnym, państwie Platformy i PSL.